Witam Państwa w Kinie Kultura. Witam na premierze dwóch koprodukcji, polsko-francuskich koprodukcji. Romantik i Boniek i Platini to filmy zrealizowane w ramach drugiej edycji projektu Warszawa - Paryż. 2 lata temu Studio Munka podjęło współpracę z francuskim Stowarzyszeniem G.R.E.C. i ogłosiło konkurs na scenariusz. W 2015 roku odbyła się druga edycja konkursu, w której wyłoniono dwa zwycięskie scenariusze i oto dziś oglądamy dwa filmy polsko-francuskie koprodukcje.
Listen, I even didn't touch her.
I know what you did back there.
Temat był bardzo otwarty, ulica, tak? To właściwie można wszystko na ten temat napisać. I w którymś momencie mojemu przyjacielowi, z którym też razem dużo pracuję, powiedziałem o tym, Maciejowi Cuske, i on mówi: ja mam dobry początek dla ciebie. Facet zabiera do Paryża dziewczynę, która ma zakryte oczy i dźwięk w uszach i nie wie, gdzie co się dzieje. A co lepsze, to jest prawdziwa historia. Ja trochę Paryż znałem już wcześniej. Myśmy wiedzieli, że pewne rzeczy żeśmy wymyślali inaczej niż tutaj są. Przede wszystkim bohaterowie byli równi wiekiem, to był młody bohater i młoda dziewczyna. Wymyślaliśmy na przykład scenę pogoni za złodziejem, że to ma być metro. Od początku wiedzieliśmy, że to ma być scena nieudanych zaręczyn, jest w miejscu takim kultowym, jakimś turystycznym, bardzo takim stereotypowym. Jak żeśmy to wysłali na konkurs, to pierwsze odpowiedzi były potem ze strony francuskiej, że te miejsca, że fajna historia, ale miejsca, które mamy wybrane, są nierealne realizacyjnie albo będą bardzo trudne, więc żebyśmy sobie je odpuścili. I na szczęście dzięki ciężkiej pracy i pomocy po stronie francuskiej, jak i polskiej, udało się zrobić to w tych miejscach, które widzieliśmy, które były bardzo trudne. Oczywiście to nie było proste, bo raz, że to miejsce w ogóle zarezerwować i zapłacić za nie przy naszym budżecie było bardzo ciężko, ale znowuż dzięki odpowiedniej produkcyjnej pracy to się udało. No a potem to była cała zabawa, jak poblokować właśnie w tym, to jest Trocadero, tak, miejsce, z którego jest widok na wieżę, tam gdzie są te zaręczyny nieudane i tam są tłumy, tłumy ludzi naprawdę i w trakcie jak jest ta scena zaręczyn lub scena zagazowywania policjantów, tam stała dookoła masa ludzi, która na szczęście nam nie przeszkadzała, oni byli zaraz poza kadrem, ale na przykład po każdym dublu, jak Robert gazował policjantów, bili brawo. Ale taka najbardziej ciekawa dykteryjka z tego jest, z tej sceny też, bo oni odchodzili, Robert z tym dwójką aktorów, policjantów odchodzili dosyć daleko od kamery na początek tej sceny, więc można było się nie zorientować od razu, że to jest film, a Polaków dużo w Paryżu jest, jak widać w filmie zresztą, i turystów jest dużo i co chwilę ktoś tam coś krzyczał, Robert, Robert, a w którymś momencie to właśnie Maciek mi powiedział, który był tam, pracował z nami i mówi, słuchaj, stoję gdzieś tam obok, wy zaczyna się scena, a jacyś ludzie w tłumie mówią, ty zobacz, Roberta zabrali.
T'es sûr que leur télé marche?
Oui, oui. Parlons polonais maintenant.
On regardera le match?
Michel, zostań przy mnie, dobrze? Michel! Michel!
Je te préviens, si leur télé ne marche pas.
Dość, weź tę piłkę do ręki i mów po polsku. Idź.
Donc effectivement, il y avait le thème de la rue qui était imposé et je cherchais... Moi, mes liens avec la Pologne remontent déjà de quelques années. Et donc je voulais raconter une histoire plutôt contemporaine et à force de chercher, je ne trouvais pas. Et ma copine m'a parlé de l'état de guerre et notamment du couvre-feu. Donc j'ai fait quelques recherches et je me suis rendu compte que la même année, il y avait la Coupe du Monde de football et que la Pologne et la France étaient toutes deux en demi-finale. Et donc après, du coup, le scénario s'est écrit assez naturellement. Voilà, je peux pas en dire beaucoup plus. Oui, ce sont des enfants qui veulent jouer au ballon et qui ne comprennent pas que la Pologne vit une dictature militaire.
Który to?
On a eu 5 jours de tournage. On a tourné au quartier de Praga. Mais sinon, c'était une très belle expérience. De toute façon, j'ai l'impression que pour tourner <clears throat> dans un Varsovie historique, il n'y a guère que Praga.
No popatrz, nasi koledzy.
Dobra, zagramy mecz. Jeśli my wygramy, to bierzemy piłkę i wracamy do domu. A jeśli panowie wygrają, to piłka jest wasza.
Quand j'ai rencontré pour la première fois Marcin Łaskawiec, il m'a parlé du travail de Chris Niedenthal. Et en regardant les photos de Chris Niedenthal, j'ai vu beaucoup de couleurs, beaucoup de sourires. Alors voilà, c'était l'image que je voulais pour mon film.
Idziemy po piłkę.
Piłka jest nasza.